Słuchacze też pytają, co się stanie z senatorem Lewicy Maciejem Kopcem. Poseł Matecki z Prawa i Sprawiedliwości opublikował nagranie, gdzie widać, gdzie pan senator z Nowej Lewicy no i jest pod wpływem alkoholu, bez wątpienia, no i w wulgarny sposób odzywa się do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Tam padają słowa na K i na J i no takie różne. No i ma wyraźne problemy z dykcją. No i co, będą jakieś konsekwencje wyciągnięte wobec pana senatora? To się nie odbywało ani na sali sejmowej, ani na sali Senatu, ale w kompleksie jednak parlamentarnym.
No właśnie. No tak, mówiąc szczerze, no właśnie, więc po pierwsze to jest z pół roku temu, po drugie, jeżeli coś publikuje pan poseł Matecki, którego immunitet za chwilę będzie zdjęty, ponieważ popełnił 6, jak twierdzi prokuratura, nie mówię, że to ja, tak, 6 przestępstw związanych z Funduszem Sprawiedliwości oraz że był fikcyjnie zatrudniony, to ja jednak chciałbym najpierw wysłuchać pana senatora Kopca, bo wydaje mi się, że z tego, z tej informacji, którą posiadam, to on był atakowany, a nie vice versa.
Pół roku temu to nagranie zostało zarejestrowane. Nie wiem, czy by tak wszystko pamiętał.
No dobrze, no ale to jest zupełnie inna sprawa.
No ale naprawdę nie będzie żadnej konsekwencji? Nic? Zupełnie?
Ale może pozwólmy panu senatorowi Kopcowi się wypowiedzieć, jaka była sytuacja, bo moja wiedza jest taka, że krótko mówiąc, został przez pana chyba nawet Mejzę również zaatakowany, zachował się, zachował, a to, że wygląda w taki, a inny sposób, to jest inna sprawa. Ale przecież to nie odbyło się tak jak w przypadku posła Konfederacji na sali sejmowej podczas prac czy gdziekolwiek. Sprawdźmy, gdzie to było, jak to się zdarzyło. I mówię, dla mnie pan Matecki jest niewiarygodny.
A to prawda, że pana syn jest
Tak, prawda.
asystentem społecznym pana senatora Kopca?
Tak, oczywiście.
No to słuchaczka Anna pyta, czy nie ma pan obaw, że syn może zejść na złą drogę,
Jeżeli miałby...
będąc asystentem pana posła, który zachowuje się w taki, a nie inny sposób? Syn Juliusz, student, rocznik 2004.
Myślę, że jest niewiele, niewiele młodszy od senatora Kopca, bo to jest chyba najmłodszy senator.
Młody człowiek.
Ja oddałem go, mi się wydaje, w dobre ręce.
A to z pana polecenia został tym asystentem społecznym?
Nie tyle z polecenia, ile po prostu pan senator Kopiec jest wiceprzewodniczącym Komisji Spraw Zagranicznych, a mój syn studiuje stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie Warszawskim, więc
No i co to pan... Mhm. I tak mu zaproponował po prostu, tak?
ubiegał się i nie pobiera za to żadnych środków finansowych.
No powiedziałam, że asystent społeczny, tak.
No, więc ja myślę, że dobrze wybrał chłopak. No, on się mnie nie pyta za bardzo o zdanie.
A nazwisko nie miało żadnego znaczenia? Jednak?
Wie pani co?
Mhm.
Nie wiem. Wydaje mi się, że miało. Natomiast cieszę się, że jest u niego asystentem społecznym, bo wydaje mi się, że nawet w takich sytuacjach czegoś się nauczy.